Witam. W tej prezentacji zajmiemy się tak zwanymi participle clauses, a więc zdaniami z wykorzystaniem imiesłowów, czyli w języku angielskim czasowników z końcówkami ed oraz ing. Pozwalają nam one wyrażać się bardziej zwięźle, zarówno w mowie, jak i piśmie. Wzbogacają język, warto stosować je więc przy pisaniu różnych tekstów, także formalnych. Za chwilę imiesłowy z końcówką ing. Imiesłowy z końcówką ing używamy m.in. po to, by pokazać, że dwie czynności wydarzyły się w tym samym czasie lub jedna zaraz po drugiej. Spójrzcie na te dwa przykłady. Sam and Kate sat on the jetty talking about the future. A więc Sam i Kate siedzieli na molo, rozmawiając o przyszłości. Talking about the future to właśnie ta część zdania z użyciem imiesłowu. Z kolei drugi przykład. She finally resigned, ending days of speculation. A więc wreszcie zrezygnowała, kończąc dni spekulacji. To to drugie użycie, czyli jedna czynność nastąpiła zaraz po drugiej. Spekulacje skończyły się zaraz po tym, jak zrezygnowała. Perfect participle, czyli having i trzecia forma czasownika, może być użyty dla położenia nacisku, że jedna czynność wydarzyła się przed drugą. Spójrzcie na ten przykład. Having taken off his shoes, he walked upstairs. A więc po ściągnięciu butów, czy ściągnąwszy buty, poszedł do góry. Za chwilę kolejne informacje. Czasownik z końcówką ing używamy także, aby wyrazić powód, przyczynę lub rezultat, zwłaszcza z czasownikami takimi jak be, believe, feel, have, know czy want. Spójrzcie na te trzy przykłady. Feeling ill, I decided not to do judo, czyli czując się źle, zdecydowałem się nie uprawiać judo. Feeling ill to to samo co I felt ill, so I decided. Drugi przykład. Wanting to become more independent, she found a job. Chcąc stać się bardziej niezależną, znalazła pracę. Wanting to become more independent to to samo co because she wanted to become more independent. Czy wreszcie they felt at home in Paris, having lived there for 10 years. Czuli się w Paryżu jak w domu, mieszkając tam przez 10 lat. Having lived there for 10 years to to samo co because they had lived there for 10 years. Dzięki imiesłowom powyższe myśli wyrażamy w jednym, nie dwóch zdaniach. Spójrzcie. I was feeling ill, I decided not to do judo.
Można to wyrazić jednym zdaniem właśnie przy pomocy imiesłowu. To nasze zdanie pierwsze, czyli feeling ill, I decided not to do judo. Zdania z imiesłowem brzmią czasem bardziej formalnie. Porównajcie te dwa przykłady. Being the richest person there, John paid for the meal oraz John was the richest person there, so he paid for the meal. To zdanie drugie brzmi bardziej naturalnie, nieformalnie. Tak mówimy. Natomiast zdanie pierwsze brzmi bardziej formalnie. Raczej użyjemy go w piśmie, w jakimś tekście. Za chwilę kolejne informacje. Wreszcie używajmy tego typu imiesłowu, by zastąpić zdanie podrzędne czasu czy kontrastu. W tym wypadku imiesłów następuje zaraz po spójniku. Spójrzcie. Before leaving the room, she said goodbye. Czyli to to samo, co before she left the room, she said goodbye. Przed opuszczeniem pokoju pożegnała się. Czy drugi przykład. Although admitting he'd been really irresponsible, he didn't apologize. To to samo, co although he admitted he'd been really irresponsible, he didn't apologize. Pomimo, że przyznał, że był nieodpowiedzialny, nie przeprosił. Za chwilę imiesłowy z końcówką ed. Spójrzmy teraz na czasowniki z końcówką ed. Te imiesłowy mają znaczenie znacznie bardziej pasywne, bierne i występują głównie w pisanym angielskim. Używamy ich do wyrażania przyczyny, powodu, a także warunku. Spójrzcie. I applied for the job, convinced I could do it. Czyli ubiegałem się o pracę, przekonany, że mogę ją wykonać. Convinced I could do it to to samo co because I was convinced. Kolejny przykład. Told well, my jokes are the funniest in the world. Told well to to samo co if they are told well, czyli dobrze powiedziane, moje żarty są najśmieszniejsze na świecie. Czy wreszcie the job successfully completed, they left. The job successfully completed w tym wypadku to the job was successfully completed, so they left, czyli po pomyślnym zakończeniu zadania wyszli. Za chwilę dalsza część wykładu. Spójrzcie teraz na tę informację. Jeśli podmiot zdania z imiesłowem nie jest wskazany, musi on być taki sam jak podmiot zdania głównego. Co się za tym kryje? Spójrzcie na ten przykład. Feeling ill, I decided to stay at home.
To zdanie brzmi dokładnie tak samo jak I felt ill, so I decided to stay at home. Feeling ill ma ten sam podmiot co druga część zdania, więc obie części odnoszą się do mnie. Spróbujcie powiedzieć na podstawie tej informacji, na czym polega błąd w tym zdaniu, dlatego ma ono tą małą gwiazdkę. After putting on my new dress, my husband told me that the taxi had arrived. Myślę, że kiedy przetłumaczymy to zdanie na język polski, od razu będzie wiadomo, na czym polega błąd. A więc po założeniu mojej nowej sukienki mój mąż powiedział mi, że taksówka przyjechała. Spójrzmy więc. Możemy połączyć dwie czynności w jednym zdaniu, używając konstrukcji after i następnie czasownik z końcówką ing, tylko jeśli ta sama osoba wykonuje te czynności, a więc obie części mają ten sam podmiot. Taki przykład. After having a shower, my girlfriend went out, czyli my girlfriend had a shower, then she went out. Mamy ten sam podmiot, moją dziewczynę, w obu częściach zdania. Wiedząc to, spróbujmy poprawić więc nasze zdanie z gwiazdką. Wciśnijcie teraz pauzę, żeby mieć troszkę więcej czasu. Zdanie to, prawidłowo przetłumaczone, będzie brzmiało: After I put on my new dress, my husband told me that the taxi had arrived. Ewentualnie after I had put, a więc past perfect. After I'd put on my new dress, my husband told me that the taxi had arrived. Czyli po tym, jak ubrałam moją nową sukienkę, mój mąż powiedział mi, że taksówka przyjechała. Pamiętaj więc, jeśli dwie czynności wykonywane są przez dwie różne osoby, trzeba powiedzieć, kim są te podmioty. W tej sytuacji struktura ing jest błędna. Zróbcie kilka dołączonych do tej prezentacji ćwiczeń i do zobaczenia.